5 minut przydatnych informacji na temat Rust. Posiadanie bandany w ekwipunku na Steamie pozwala ci ją skraftować. Możesz kupić włókno za złom poprzez wykupienie taktycznych rękawiczek i potem ich przerobienie. Owe rękawiczki dadzą ci zestaw do szycia. Następnie zestaw do szycia przerabiamy, co da nam kilka lin. Potem przerabiamy te liny, z czego mamy włókno. W taki sposób zdobywamy 200 włókna za 60 złomu. Twoje kroki są kompletnie ciche, kiedy chodzisz po płocie. Upewnij się, żeby ustawić sobie maksymalną ilość odłamków na 0, gdyż pozwoli ci to widzieć więcej, kiedy rajdujesz i zwiększy twoje FPS-y. Tutaj macie szybkie porównanie maksymalnej ilości odłamków na 0 oraz maksymalną ilość odłamków ustawioną na full. Jeżeli użyjesz broni dystansowej albo kogokolwiek uderzysz, będziesz postrzegany jako niebezpieczny przez 60 sekund. Kiedy masz status niebezpiecznego, w prawym górnym rogu pojawi się czerwony symbol celownika. Jednakże, jeżeli nie odczekasz 60 sekund i wejdziesz do bezpiecznej strefy, działka zaczną w ciebie strzelać. I twój status niebezpiecznego powiększy się z 1 minuty do 30 minut. Możesz zobaczyć, ile czasu ci zostało poprzez otworzenie ekwipunku i spojrzenie w prawy górny róg. Zielona karta może zostać użyta 4 razy, zanim się zniszczy. Niebieska karta również może zostać użyta 4 razy, zanim się zniszczy. Czerwona karta może zostać użyta tylko 2 razy, zanim się zniszczy. Możesz sprawić, że zwierzęta przestaną ci gonić poprzez skoczenie na jakikolwiek fundament. Możesz zobaczyć, ile zadałeś obrażeń wrogowi albo ile obrażeń wróg zadał tobie poprzez wpisanie combat log w konsoli. Combat loga możesz zbindować sobie na jakiś przycisk poprzez wpisanie bind, potem przycisk, na którym chcesz zbindować i combat log. Wszystkie zwierzęta na mapie przemieszczają się na wschód, więc jeżeli jesteście w potrzebie znalezienia jakiegokolwiek zwierzaka, polecam szukać po prawej stronie mapy. Zwiększenie swojego FOV-a na maksymalną wartość daje ci dużą przewagę. Może to być naprawdę przydatne w walkach. Maksymalne cieniowanie oświetlenia jest na pewno jedną z tych ustawień, które będziesz chciał dać sobie na najniższy. Tutaj macie szybkie porównanie pomiędzy maksymalną walutą i najniższą walutą. I od razu widać, jaka jest wielka różnica pomiędzy dwoma. Elektrownia posiada 3 rozdrabniarki. Jedna w domu z garażem, druga w kontenerze, a trzecia w głównym budynku za zielonymi drzwiami. Kiedy zostaniesz powalony, masz 20% szans na to, że wstaniesz sam bez niczyjej pomocy. Jeżeli jesteś zainteresowany znalezieniem wielkiej ilości rud, polecam iść na zimowy biom, ponieważ na owym biomie spełni się najwięcej rud. Hazmat oraz kombinezon wodoodporny zmniejszają twoją mokrość. Jest to szczególnie przydatne na biomie zimowym. Prędkość konia jest zależna od jego rasy. Upewnij się, żeby kompletnie wyłączyć muzykę z Rusta. Nie dodaje nic do gry, a może ci przeszkodzić w usłyszeniu wroga. Kiedy otwierasz garaż, możesz zrobić co chcesz. Medować się, ruszać się na boki i strzelać nawet z broni.
Jeżeli transportujesz wielką ilość lootu i nie masz już miejsca, zacznij craftować. Craftowanie zaoszczędzi ci trochę miejsca w twoim ekwipunku, ale musisz pamiętać, żeby co jakiś czas anulować craftowanie, żeby item się nie skraftował. Kupywanie drewna za kamień jest o wiele bardziej opłacalne niż chodzenie i zbieranie drewna. Zaoszczędzi wam to naprawdę mnóstwo czasu. Dlatego warto zbierać wszystkie napotkane rudy. Nigdy nie przejmuj się znajdywaniem amunicji do broni, gdyż po skraftowaniu byle jakiej broni zawsze dostaniesz kawałek jej amunicji, który potem możesz się nauczyć. Używanie kościelnego noża oraz bojowego noża nie spowalnia cię, możesz z nim biegać i atakować w całym czasie. Jeżeli nie możesz wskoczyć do jakiegoś miejsca, zawsze możesz użyć konia jako podsadzki. Komenda physics.steps 60 pozwala ci na wyższy skok. Możesz zejść z kopuły w bardzo szybki sposób poprzez ślizganie się pomiędzy tymi dwoma rurami. Od razu ostrzegam, nie zawsze to wychodzi. Jeżeli twój młot pneumatyczny się rozwali, możesz naprawić go za darmo w stole roboczym. Obóz bandytów i placówka obydwa posiadają stół do badań, który każdy może użyć za darmo. Placówka posiada stół roboczy poziomu pierwszego, który każdy może użyć. Martwe ciała unoszą się na wodzie, ale itemy nie. Możesz rozwalać znaki drogowe, które zawsze wyrzucą ci jedną rurkę oraz jeden znak drogowy. Grabienie jest naprawdę przydatny bind, który pozwala ci na zebranie dużej ilości lootu w bardzo krótkim czasie. Znajdziemy go w ustawieniach, sterowanie i pod zakładką ekwipunek na samym dole. Możesz zbierać beczki w safe zone używając kamienia, pochodni, latarki oraz wiosła. I to by było na tyle, jeżeli chodzi o ten materiał. Mam nadzieję, że filmik się spodobał. Jeżeli tak, to zachęcam do subskrybowania i zalajkowania. Byłbym za to bardzo wdzięczny. Ja się tutaj będę żegnał. Nara.